Wesoło, kiedy odprowadzała go do opiekunki pół godziny temu. Niemal przez cały czas okazywał radość i wesołość, a kiedy coś było nie tak, natychmiast ją o tym informował. Miał charakter popolu, uznała Helen, podobnie jak oczy. A może tylko oszukiwała samą siebie? Było warto, tak? Absolutnie, potwierdziła. Może mi pani wierzyć, będzie tylko gorzej. Och, niech pan nawet tak nie mówi. Śmiejąc się podała mężczyźnie dwie jednofuntowe monety i zaczekała na czterdzieści trzy pensy reszty, jak co dzień. Kiedy Aktar wyjmował bilans kasy, Helen usłyszała dzwonek przy drzwiach. Zobaczyła, jak mężczyzna unosi wzrok i usłyszała głosy zuchwałe i buńczuczne, gdy do sklepiku weszła grupa nastolatków. Rozejrzała się dokoła. Było ich trzech, jeden czarny i dwóch białych, wszyscy pewni siebie. Proszę, rzekł Aktar. Podał Helen resztę, ale ani na moment nie odrywał wzroku od trzech chłopaków, a jego głos brzmiał ciszej niż przed chwilą. Zanim Helen odwróciła się do niego, zobaczyła, jak chłopcy podchodzą do lodówki z napojami i śmiejąc się oraz przeklinając otwierają drzwiczki. Cieszą się, że mają widownię, pomyślała. Zapowiada się ładny dzień. To dobrze, mruknął Aktar. Wciąż stał w bezruchu, spoglądając w stronę lodówki. To nie potrwa długo. Helen wrzuciła drobne do portmonetki, a złożoną gazetę do torebki. Usłyszała, jak mężczyzna za nią robi przeciągły wydech. Najwyraźniej nie mógł się już doczekać, kiedy zostanie obsłużony. Otworzyła usta, by powiedzieć do zobaczenia jutro, gdy pan Aktar nachylił się do niej, po czym skinął głową w stronę trzech nastolatków i wyszeptał: nie cierpię tych gnojków. Helen znów rozejrzała się wokoło. Nastolatkowie grzebali w lodówce, wyjmując z niej puszki i wstawiając je z powrotem. Śmiali się i przepychali między sobą. Jeden z nich, który wchodząc ściągnął ze stojaka gazetę, opierał się o stojak z pocztówkami okolicznościowymi i wertował ją ostentacyjnie. Mężczyzna stojący za Helen wymamrotał: na miłość boską. Nie była pewna, czy był to wyraz frustracji, że kazano mu czekać, czy rozdrażnienia na zachowanie nastolatków przy lodówce. Hej, powiedział Aktar. Helen odwróciła się do kontuaru, usłyszała syk otwieranej puszki i zobaczyła, że oblicze pana Aktara nagle spochmurniało. Hej! Kolejny syk i teraz już dwóch nastolatków popijało kole z puszek, podczas gdy trzeci wyrzucił podartą gazetę i sięgnął do lodówki, aby wziąć jedną kolę dla siebie. Musicie za nie zapłacić, zawołał Aktar.
Zapomniałem portfela, odparł jeden z chłopaków. Dwaj pozostali wybuchnęli śmiechem i przybili żółwika. Biały chłopak, który czytał gazetę, opróżnił puszkę i ją zgniótł. A jak nie zapłacimy, to co? Rozłożył szeroko ręce w zuchwałym geście. Wybuchniesz? Musicie zapłacić. Helen spojrzała na Aktara. Dostrzegła poruszające się mięśnie jego żuchwy, opuszczone wzdłuż boków ramiona, dłonie zaciśnięte w pięści. Zrobiła niewielki krok w prawo, aby ją zauważył i pokręciła głową. Odpuść! Wynocha z mojego sklepu! Zawołał Aktar. Oczy białego chłopaka wydawały się małe i martwe, kiedy upuścił zgniecioną puszkę i ruszył wolno w stronę lady. Wsunął jedną rękę do kieszeni bluzy z kapturem. Zmuś nas, wycedził. Z tyłu za nim jego kumple rzucili prawie puste puszki na podłogę. Resztki napoju rozlały się po posadzce. Sorki, mruknął jeden z nich. Nagle Helen zrobiło się sucho w ustach. Włożyła rękę do torebki i zacisnęła dłoń na portfeliku, gdzie znajdowała się jej służbowa odznaka. To była tylko brawura nastolatków, tak w każdym razie sądziła. Jedno błyśnięcie odznaką, parę ostrych słów i gnojki zmyłyby się stąd w okamgnieniu. Osama chyba się swajdał. W tej samej chwili włączył się zawodowy instynkt Helen. Owładnęło nią znacznie silniejsze przeświadczenie. Bądź co bądź chłopak mógł mieć w kieszeni nóż. Wiedziała, że nie może zakładać niczego z góry i zdawała sobie sprawę z tego, co może spotkać niedoszłych bohaterów. Znała jednego z funkcjonariuszy służb pomocniczych z Forest Hill, który kilka miesięcy temu upomniał czternastolatka za rzucenie puszki na ziemię. Funkcjonariusz wciąż leżał podłączony do respiratora. Rok czy dwa lata temu też była taka. Teraz jednak ma dziecko. Sklepik twój, ale kraj nie. Mężczyzna, który czekał, by go obsłużono, przysunął się do niej. Czy próbował ochronić ją, czy siebie? Tak czy owak ciężko.